Szczęść Boże, dzień dobry. Tak, panie kolego, mamy to? Można, świetnie. Szanowni Państwo, konferencja prasowa Koła Konfederacji w Sejmie Rzeczypospolitej. W moich rękach dwa pisma. Zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez pana marszałka Włodzimierza Czarzastego, który z naszego punktu widzenia ni mniej, ni więcej propaguje w Polsce ustrój totalitarny, skoro wyzwoleniem nazywa zaprowadzenie komunizmu na ziemiach, które zostały nam po dawnej Rzeczypospolitej. U nas propagowanie ustrojów totalitarnych jest, przypomnę, przestępstwem nie tylko kodeksowym, ale i konstytucyjnym. Nie tylko kodeks karny, ale w osobnym artykule Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej określa jako naganne i zasługujące na karę wykluczenie z dyskursu publicznego propagowanie ustrojów totalitarnych. A zatem zawiadamiamy Prokuraturę Rejonową Warszawa-Śródmieście o możliwości popełnienia przestępstwa przez pana marszałka Czarzastego. Logiczny wniosek i drugie pismo. Wnosimy o odwołanie wicemarszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, pana Włodzimierza Czarzastego. Rzecz jasna, nie w naszej mocy to przegłosować, ani nawet zebrać odpowiednią liczbę podpisów pod tym wnioskiem, ale mam nadzieję, że ten wniosek okaże się niekontrowersyjny także dla naszych koleżanek i kolegów z innych formacji, z innych klubów parlamentarnych. Pan Krzysztof Bosak.
Szanowni Państwo, mamy do czynienia z sytuacją niecodzienną. Wysoki i stażem i funkcją w Sejmie polityk nazywa wkroczenie do Polski wojsk wrogo nastawionych do naszej państwowości, do naszej polskiej tradycji, nazywa wyzwoleniem. Ten spór toczy się nie od dziś. Nikt nie zaprzecza, że wkroczenie do Polski wojsk sowieckich położyło kres okupacji niemieckiej. Natomiast w normalnym języku, nie nacechowanym ideologią, taką sytuację Kiedy jedne wojska zajmują miejsce innych wojsk, nazywamy taki proces zajęciem danego terytorium, a nie wyzwoleniem. Pozwolę sobie przypomnieć, co według słownika języka polskiego oznacza słowo wyzwolenie, bo mam wrażenie, że lewica zupełnie gubi już podstawowe znaczenia pojęć. Wyzwolenie to kres niewoli, odzyskanie niepodległości. Wyzwolić oznacza przywrócić wolność, niezależność. Ci, którzy walczyli pod hasłami wolności, niepodległości, musieli przez kolejne wiele lat ukrywać się w lasach. Przypomnijmy, że tak zwane wyzwolenie przyniosło w Polsce terror NKWD. Zorganizowane niemieckie obozy koncentracyjne zostały zastąpione znacznie prymitywniejszymi obozami koncentracyjnymi. Ja byłem na miejscu jednego z takich obozów koncentracyjnych sowieckich NKWD. To były tak zwane obozy namiotowe, po których często nie został nawet ślad. Przez wiele miesięcy osoby wyłapywane przez NKWD, które komuniści uważali za swoich wrogów, były przetrzymywane. Gdy przyszła jesień i zima, łaskawie pozwolono im wykopać sobie lepianki, a następnie zabierano ich w nieokreślonym kierunku i celu. Tak wyglądało wyzwolenie dla wielu Polaków, polskich patriotów, często lokalnych elit w regionach, które nie chciały podporządkować się komunizmowi. Pozwolę sobie jeszcze przypomnieć dla odmiany, bo to był przykład z ziem Polski przed wojną centralnej, obecnie z ściany wschodniej, z Lubelszczyzny, ale pozwolę sobie przypomnieć, jak wyglądało wyzwolenie dla ziem zachodnich, na których ja się wychowałem. Fragment, szanowni państwo, książki prezesa Mazowieckiego Ruchu Narodowego, żołnierza już emerytowanego i doktora nauk humanistycznych Mariusza Krogulskiego, książki o nowej okupacji. Opisuje, jak wyglądało wkroczenie Armii Czerwonej. W momencie zajmowania ziem zachodnich Sowieci w akcie zemsty na Niemcach dewastowali wszystko, czego nie zdołali zdemontować lub też nie stanowił dla nich większej wartości. Ich łupem padały domy, urządzenia, sklepy, zakłady przemysłowe. Często niszczono całe miasta. Bez znaczenia był dla nich fakt, iż mienie to miało przejść pod polską administrację. O przypadkach wandalizmu Armii Czerwonej donoszono wiosną 1945 roku z wielu miejscowości na ziemiach zachodnich. W maju tego roku Sowieci spalili w całości m.in. Tost i Strzelce Wielkie. Częściowo zniszczyli na przykład Brzeg, Opole, Legnicę, Nysę. W samej Legnicy z rąk żołnierzy radzieckich spłonęło 70 dużych, nowoczesnych i komfortowych kamienic. W powiecie bytowskim od zakończenia działań wojennych do czerwca 1946 roku Rosjanie zniszczyli lub uszkodzili 1154 budynki. Wartość obiektów, urządzeń i nieruchomości zdewastowanych lub zabranych przez nich na terenie powiatów mazurskiego, piskiego, lidzbarskiego, rzeszelskiego, nidzickiego i kętrzyńskiego oszacowano łącznie na sumę ponad 320 milionów przedwojennych złotych. To jest tylko bardzo niewielki wycinek tego, jak wyglądało wyzwolenie.
Tak zwane zdaniem pana marszałka Czarzastego, dla ziem polskich, ziem, które weszły w skład państwa polskiego i co czekało później ludność. Przypomnijmy, że w ślad za terrorem NKWD przyszedł terror informacji wojskowej i Urzędu Bezpieczeństwa, który w swojej brutalnej, najbardziej krwawej formie trwał aż do 1956 roku. Tak wyglądało to tak zwane wyzwolenie. No w naszej opinii tego typu propaganda, a przypomnijmy, że profile partii Razem czy profile SLD, profile partii Razem posunęły się nawet do tłumaczenia, iż to, co Stalin organizował, to nie był prawdziwy komunizm. No, po prostu im nie wyszło. Oni chcieli zrobić coś bardzo dobrego, ale zupełnie im to nie wyszło i to nie był prawdziwy komunizm. No szanowni Państwo, jeżeli to nie jest w Polsce propagowanie komunizmu i ustroju totalitarnego, to co nim jest? Co nim jest? Dlaczego są podwójne standardy? Dlaczego tępimy w Polsce neonazizm? Słusznie. Dlaczego tępimy neofaszyzm? Słusznie, choć niekonsekwentnie, bo przypomnijmy, że główną zasadą faszyzmu było, że wszystko w państwie. To jest cytat Mussoliniego i dzisiaj obserwując niektóre siły polityczne można odnieść wrażenie, że zasada wszystko w państwie i nic poza państwem przyświeca nie tylko neofaszystom, ale także wielu głównym siłom politycznym w Polsce, poza właśnie wolnościowcami, czy konserwatystami, czy narodowcami zgromadzonymi w Konfederacji. A dlaczego nie tępimy komunizmu? Otóż odpowiedź na to pytanie jest częściowo prosta. Dlatego, że konstytucyjna norma zakazująca propagowania totalitarnego ustroju znalazła w kodeksie karnym swoje sprecyzowanie w postaci zakazu głoszenia ideologii faszystowskich, natomiast ideologia komunistyczna przez wiele, wiele lat w kodeksie karnym po prostu nie była wymieniona. I to pokazuje, jak ważny jest sposób sformułowania naszego prawa. I dziś tym wnioskiem i tym doniesieniem do prokuratury otwieramy dyskusję na ten temat, aby nie było możliwe dłużej to, iż w Polsce funkcjonuje normalnie komunistyczna partia, iż komuniści wchodzą do Sejmu z list tak zwanej lewicy, głoszą komunistyczne poglądy i nikt się tym nie przejmuje. Dziękuję.
Panowie Michał Urbaniak i Sławomir Mentzen.
Szanowni Państwo, to na co warto zwrócić też uwagę przy tej sprawie, która jak widać jest skandaliczna, to odpowiedzialność nie tylko samej lewicy za to, kogo wystawiła na wicemarszałka Sejmu, kogo zaproponowała tutaj na swojego reprezentanta. To już uważamy za żenujące. Człowiek, który sam o sobie nieraz powtarzał, że jest człowiekiem wywodzącym się bezpośrednio z komunizmu. Jest też tutaj w zasadzie drugi odpowiedzialny, tak? I mówimy tutaj o Prawie i Sprawiedliwości jako partii rządzącej, partii, która wybrała swoimi głosami tego marszałka Sejmu. Zatem właśnie dlatego powstał wniosek o odwołanie pana Czarzastego z funkcji wicemarszałka i tutaj apelujemy do Prawa i Sprawiedliwości o refleksję, o rewizję swojego poglądu na ten temat i ponowną dyskusję nad marszałkiem Sejmu. Dziękuję.
Pan doktor Mentzen.
Wszyscy trzej liderzy lewicy okazują jawną sympatię do komunizmu. Włodzimierz Czarzasty pochwala żołnierzy Armii Czerwonej, która rzekomo wyzwoliła Polskę. Robert Biedroń robił sobie zdjęcia, gdzie na jego lodówce były nalepione magnesy z lewackim komunistycznym terrorystą Che Guevarą, czy też z odpowiedzialnym za śmierć milionów osób przewodniczącym Mao. Adrian Zandberg robił sobie zdjęcia w koszulce z Karolem Marksem, więc ewidentnie do Sejmu weszły siły jawnie komunizujące. I wielkim nieszczęściem jest to, że głosami posłów PiSu jeden z tej trójki, to znaczy Włodzimierz Czarzasty, został wicemarszałkiem Sejmu. Jest to sytuacja dla polskiego parlamentu hańbiąca, że osoba jawnie pochwalająca okupację sowiecką na ziemiach polskich jest wicemarszałkiem polskiego Sejmu. Dlatego domagamy się od posłów Prawa i Sprawiedliwości rewizji swojego stanowiska i odwołania marszałka Czarzastego z funkcji wicemarszałka Sejmu. Dziękuję.
Jeśli przedstawiona na tej konferencji prasowej argumentacja, przykłady historyczne komuś nie wystarczają, zachęcam do lektury tekstu, który tej sprawie poświęcił pan profesor Jacek Bartyzel. W tekście tym słuszna uwaga, jeśli więzień znajduje się w zamknięciu, w więziennej celi i zmieniają się strażnicy. Jeden traci klucz do drzwi więziennych, a drugi go przejmuje. Czy tę sytuację nazwiemy wyzwoleniem? I fakt historyczny, który powinien przemawiać także do tych, którzy nadal czuć się mogą patriotami Związku Sowieckiego, którzy upadek, rozpad, dezintegrację Związku Sowieckiego traktują za Włodzimierzem Putinem jako największą tragedię geopolityczną naszego stulecia. Warto, żeby przypomnieli sobie, że kiedy armie niemieckie, Niemców i ich sojuszników wkraczały na ziemię wcześniej okupowane przez Związek Sowiecki latem 1941 roku, to tam Niemców w bardzo wielu miejscach również witano z kwiatami. A jednak historiografia słusznie nie nazywa hitlerowskiej ofensywy roku 41, 42, nie nazywa tej ofensywy wielkim wyzwoleniem. Proszę o przeniesienie, zastosowanie tej analogii do wyżej omówionego przypadku. A zatem Czarzasty musi odejść, nie będzie komuch pluł nam w twarz. Dziękujemy Państwu za uwagę. Czy są pytania?
Tak, jeżeli można, bo o ile Państwa argumentacja dla wielu może być bardzo przekonująca, tak mi się wydaje, skromnie, to niektórych może zaskoczyć następująca sytuacja. Dominik Tarczyński w piątek zapowiedział, że złoży podobne zawiadomienie do prokuratury właśnie o Przez pana Czarzastego.
Brawo, lepiej późno niż wcale. Lepiej późno niż wcale. Kolega Urbaniak wyraził tutaj nadzieję na to, że w tym obozie, w tej grupie dzisiaj trzymającej władzę w Warszawie nastąpi jakaś reasumpcja, jakieś przemyślenia, przewartościowania pozytywne. Cieszymy się, że one już nastąpiły.
Niemniej jednak i w czasie kampanii wyborczej i obecnie również można się spotkać z taką opinią, że Konfederacja jest prorosyjska. W związku z tym państwa jakby tutaj stanowisko może być dla wielu oglądaczy niektórych mediów i czytelników zaskakujące.
Szanowny panie redaktorze, cieszę się, że pan dostrzega paradoks tej sytuacji i mam nadzieję, że pan akurat nie będzie polegał na tym, co inni mówią, że my mówimy, tylko skupi się pan na przekazie autentycznym, niezakłamanym Konfederacji.
Nawet najgłupsza opinia jest możliwa do wyrażenia, ale to nie znaczy, że trzeba ją komentować. Dziękuję.
O to właśnie prosimy. Proszę komentować to, co mówią konfederaci, a nie to, co inni im przypisują.
Dziękujemy.